Cześć, tu Gorigon, witam was bardzo serdecznie i kontynuujemy sobie dzisiaj Gears Tactics. E, jedziemy na drugą misję, w której będziemy ratowali e, postaci nowe. Więc będziemy mieli kolejnych...
Alder's a ghost town now, so our recruiting options are thin. Our best bet for Gears is Echo five, a mop-up unit stationed nearby. Let's pay him a visit.
Więc będziemy mieli kolejnych żołnierzy. No i start.
Gonna need to commandeer this whole platoon for our little grub hunt. That won't go down easy.
Don't you worry. Been working on my recruiting pitch.
Yeah. That's what I'm afraid of.
Up ahead.
Hey! Over here!
Okay, cupcakes, listen up.
Sit. Everybody in one piece? We're looking for Echo five.
That's us, sir. Grubs just ambushed our unit half a click up the road. Came out of nowhere.
All right, you're with us now. Let's go find your people. Sure as hell hope there's a squad left to recruit. Damn. No one's left. Let's check out the ambush site. See if there's any sign of those gears.
Nice, czyli mamy co? Dwie dodatkowe postaci, tak?
Hey.
Yy, mamy skautkę Marcelę i mamy yy, Heavy'ego Tyrona.
Yeah.
Nice, rozumiem, skautka, yy, ten ma, widzę, jakiś taki multi-charge, cokolwiek to jest, rotary machine gun, czyli po prostu ma takie wielkie działko, jak to Heavy, yy, a skautka pewnie ma jakiś shotgun, tak, shotgun that performs best at, best at close range. No i wyśmienicie, słuchajcie, jedna rzecz mi tak przyszła do głowy, że moglibyśmy w ustawieniach, których jest jakoś wyjątkowo dużo, <laughs> włączyć napisy. Może to będzie captioning, tak, to powinno być subtitles only. Pyk. I save.
Dobra, czyli teraz będziemy mieli napisy, angielskie co prawda, ale nadal. No i co? Mamy dodatkowe postaci, zaraz się z nimi zapoznamy. Co musimy zrobić? Musimy tutaj przejść, tak? No dobra, to ciśniemy. E, to może polećmy...
Understood.
A nie, zupełnie nie chciałem tego zrobić. Ajajaj, ale mi się kliknęło źle. No trudno, to lecimy tutaj z skautką już, skoro żeśmy się zadeklarowali. E, pyk, na razie nic nie widać. No, ustawmy sobie już Overwatcha.
Kill zone established.
I tak, do, pouczony doświadczeniami poprzedniej rozgrywki raczej trzeba iść szeroko w tej grze, a nie wąsko, bo
Going in.
Okay.
y, strasznie dużo Overwatchów przeciwnicy rzucają, y, które mają w dodatku bardzo duże zasięgi, więc y, czy to jest wąsko, czy to jest szeroko? Znowu tutaj z drugiej strony mieliśmy full cover, y, także przesuńmy się tutaj.
I'm on it!
Grubs are still here.
No, no i są grabsy, proszę bardzo.
Take them out!
Should have left when you had the chance, assholes.
Pyk. Ale o co chodzi mi z tym szeroko, że tędy pójdziemy drugą ekipą. Więc najpierw Tyrona przesuwamy tutaj. Bam. No i tu wstawiamy Overwatch. Hmm, jakoś gdzieś tu może.
On it.
Copy.
No i zostaje nam e, Diaz, czy też Gabe, zależy jak chcemy go nazywać. E, I pójdźmy nim może tu?
Going mobile. Keep up.
No i też Overwatch, nie zaszkodzi. I zobaczymy, co, co zrobi przeciwnik.
Scanning now.
Enemy movement! Got a runner! We're up!
Okej, na szczęście nikt z naszych typeczków nie jest w Overwatchu, z tego co widzę.
Ready. Ready.
Tak, chodźmy zebrać tę skrzyneczkę. Czy mogę ją zebrać tak, żeby się znaleźć tutaj w osłonie? Hmm, czy jakoś da się to inaczej? To jest trochę słabe, szczerze mówiąc.
Now then.
E, dobra, zastanówmy się, co tutaj możemy zrobić. Możemy ustawić Overwatch. To będzie chyba najbezpieczniejsza opcja. Możemy też spróbować strzał czterdzieści cztery, dziesięć. Strasznie mało, bo rozumiem, że oni są w coverach. Hmm. Tu moglibyśmy Tyrona przesunąć. Próbować walić z boku. Więc może tak zróbmy.
You got it.
No jakbyśmy ustawili Overwatch. Chyba tak bym zrobił, szczerze mówiąc. Gramy, gramy bezpieczniej troszeczkę.
Bring it on, I'm ready.
Dobra, tutaj się przesuniemy pod skrzynkę, nie zbierzemy jej jeszcze, ale ustawimy yy, over... Czy możesz strzelać? dwadzieścia siedem. Właśnie bardzo małe te szanse na trafienie są. To trochę jak mi średnio podoba.
On Overwatch.
Więc ustawmy Overwatch. Oni na pewno coś zrobią. Jestem przekonany o tym, że będą próbowali coś zrobić, więc te Overwatche nie pójdą na marne.
On standby.
Mm, i teraz ty... Yy, na razie też Overwatch i zobaczymy, co zrobi przeciwnik.
Affirmative!
Watch it! Here they come!
Right in the crosshairs. Shit, down to one shot. I'm empty!
No właśnie, tego się troszkę obawiałem.
Give me my shot.
Ten pewnie rzuci Overwatcha. Nie, Hunkered. No dobra, trochę lepiej.
Let's kick some ass.
Awaiting orders.
Yy, ty niestety, skautko, słuchaj, nie masz żadnych yy, bezpośrednio melee ataków. Co jest trochę przypał. Moglibyśmy... Te, aha, bo tutaj w ogóle on jest w taki sposób zrobiony. Moglibyśmy go przesunąć. Czy się tutaj przesuniemy, to będziemy mogli zaszarżować? To jest pytanie.
Ready.
Teraz tak, Tyronem chciałbym zebrać tą skrzynkę, bo ja strasznie lubię loot. A z drugiej strony chciałbym też wyeliminować tego typiczka. Yy, dobra, ale może Gabe'em nam się uda to zrobić. Przede wszystkim musimy przeładować. Confirm.
Okay, I'm good.
Teraz gdybyśmy mogli tutaj pójść, nie, to nam zajmie dwa ruchy. Tu nam zajmie jeden ruch. A czy dobiegniemy w ogóle w ten sposób? O! Możemy go spiłować. To zróbmy to.
Not a problem. Comms truck ahead.
You got him.
We want to find the rest of Echo five. That's where we start looking.
Tyrone, idź po to. Yy, I pytanie, co chyba się musimy dalej podsunąć, nie? Dobra, ustawmy się tu i na wszelki wypadek yy, rzucimy Overwatch.
They won't get past me.
Teraz ty.
Go ahead.
Yy, tu możemy zajść od tej strony. Możemy spróbować w ogóle coś takiego zrobić. To nam się te trzy ruchy zajmie i nas wystawi na tych. To się średnio opłaca.
Okay.
Ty jaki masz? siedemdziesiąt sześć procent. No to dawaj.
Low on ammo!
No przypał. Yy, to dawaj jeszcze raz.
Out of ammo!
I zbierz skrzynkę, żeby już nie było.
Grub terminate it!
En route.
No, musimy przeładować.
Good to go.
No i też Overwatcha ustawimy tutaj.
Keeping watch. Buckle up, people. I see you. Dropped them.
Dobra. Czy ty dasz radę tutaj zaszarżować? Ta szarża, słuchajcie, <laughs> w ogóle nigdy mi się nie udaje. E, przebiegnijmy tu. O i teraz zaszarżujemy.
Charging! On a skewer. And stay down.
O, no skewer. Nice.
Standing by.
E, teraz ty, skautko, pobiegniesz tu.
You got it. Ah! Reloading!
Okay.
No i co? Chyba postaramy się po prostu go odstrzelić. Battlefield cleared.
Threat neutralized.
Wyśmienicie, wszyscy sobie teraz przeładują. Ja na razie jeszcze tam nie wchodzę do tej strefy, żeby nie triggerować yy, akcji.
Awaiting order.
Bo chcę przesunąć żołnierzy odpowiednio.
Standing by.
Yy, I co? I koniec tury zróbmy.
Grubs, get ready.
Nice.
Now it's our turn.
Zajmijmy już może pozycje bojowe jakieś takie. Przebiegniemy tutaj sobie.
Hmm.
To powinno zaktywować też ten, ten. O, proszę bardzo.
Grubs caught these gears by surprise. We'll bring their tags home at least.
Dobra. E, heavy. Heavy'ego ustawimy może gdzieś tu. Bo z której strony mogą atakować? Z tej mogą atakować, tak? Przejdźmy tutaj. Dawaj Overwatcha.
On Overwatch.
Skautka. O, skrzynka. To pobiegniemy tam. Tutaj skautką w sensie. Pyk.
Wilco.
Yep.
No i ten, pytanie, czy chcemy zostawić jedną postać, żeby pilnowała tutaj tyłów, czy, czy na razie nie? No, już damy sobie spokój z tym. Stańmy też tutaj. No i oczywiście ustawimy, zgadnijcie co, Overwatcha.
I've got Overwatch. Here comes trouble. Grubs, twelve o'clock. Hostile sighted.
Nice. Bardzo to jest satysfakcjonujące, trzeba przyznać.
Dead and gone.
Ready or not, scumbags.
Dobra. Mm, Diaz, powiedz mi, czy możesz tutaj pyknąć kogoś. Tego na pewno dasz radę, tak? Bam.
Not bad.
Pytanie, czy dalej ryzykujemy? siedemdziesiąt sześć procent. No to jest całkiem nieźle, to walnijmy jeszcze. No i oczywiście był to miss. No to już pójdźmy za ciosem. No dobra, tyle dobrze.
Rock solid.
Teraz co? Tyrone. Ustawimy ci tutaj Overwatch, bo oni i tak muszą przebiec tędy.
On Overwatch.
On standby.
No i tak, y, tu będzie Emergence Hall, czyli ustawmy, ustawmy Overwatcha na to. A ty tak czy inaczej, y, Perez, cię chcę nazwać z jakiegoś powodu, Marcela, y, ty i tak tutaj średnio już miała zasięg, więc może zróbmy tak, że pobiegniesz po skrzynkę,
Ready. On it. Ugh. Ours now.
weźmiesz ją sobie i ustawimy cię tu. Ustawimy ci Overwatch.
Bring it on. I'm ready.
Bring it, shitheads.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Might want to rethink that. Shit, down to one shot.
Spoko, czy tutaj mamy egzekucję, moglibyśmy zrobić.
Hostile sighted! That all you got? It's called efficiency.
No tutaj taki całkiem niezły mamy kill zone, więc myślę, że Tyrona nie przestawiamy. On w ogóle Anchored ma, ja chciałem zobaczyć, co to daje.
Heavy reporting in.
Y, passive skills, Anchor. When this unit shoots, it gets one stack of Anchored status effect to maximum of three stacks. Units with Anchored get plus ten percent accuracy and plus fifteen percent damage per stack, Jezu, przepraszam. Units lose Anchored if they move. Aha, czyli tak jakby Heavy za każdym strzałem dostaje mm, bonusy, jeśli się nie rusza. Co jest spoko. dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć. No to myślę, że aktywnie strzelamy w tym momencie. Szczególnie, że musimy przeładować tak czy inaczej.
Guns dry! Reload.
Przeładuj. E, I walimy w Drugasa. Szczególnie, że nam się już teraz zestakował ten Anchor, więc w ogóle wyśmienicie.
Awaiting orders.
Ty jesteś niestety w Overwatchu, a chcemy zamknąć to.
Making the world a little less ugly.
Więc musimy zastrzelić tego typka.
Keep it up!
Reloading.
Przeładujemy. Yy, I strzelamy. No i oczywiście został mu jeden życia, bo czemuż by nie.
Standing by.
Yy, I teraz tak, ty najpierw tym swoim granatem zamknij Emergency Hall.
Fire in the hole! Grub hole destroyed.
Bam! Yy, a teraz spróbujmy zegzekutować typka.
Wilco. Asshole!
Affirmative.
Down to one!
Co daje naszym zawodnikom dodatkową akcję? Yy, więc wykończmy tego.
Target down.
Pytanie, czy oni nadal będą stąd przychodzili, czy na przykład z innej strony? Yy, no nic, na razie ustawmy tutaj kolejny kill zone, zobaczymy.
Scanning now.
What?
A tym tak dla pewności się może tutaj przesuniemy.
Going now.
Eyes sharp! Got another wave inbound!
O, o! Tutaj widzę duży potencjał do granatu. <laughs>
Let's kick some ass!
Pytanie, czy ty masz aż tak duży zasięg granatowy? Czy trzech na przykład możesz ciachnąć? Uuu, granadę, gdybyśmy tutaj rzucili, to pewnie tak.
I'm listening.
Tyron, ty też masz fraga. Ty tu nie dorzucisz niestety.
Orders.
Yy, ciebie trzeba przesunąć, Diaz. Przepraszam. Yy, Marcela. No niestety, yy, stracisz cały, całe wszystkie punkty akcji na to, żeby się przesunąć, no ale trudno.
Moving to position.
I'm ready.
Teraz tak, tutaj widzę, że mamy całkiem dobrą pozycję, więc może nie ma co się z niej ruszać.
Ready.
No i teraz pytanie z tym Tyronem, bo on ma Anchored na już chyba trzecim poziomie, tym najwyższym. Więc pytanie, jakie ty masz? No nie, niskie masz notowania. Jakbyśmy tutaj próbowali ustawić Overwatch. Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że musimy się przesunąć tutaj.
Time to stretch my leg.
Rzucić granadę. Eksplorowałem opcję. Chyba tutaj jest najlepiej.
Throwing a grenade!
Good work.
Yy, I teraz tak, tym ustawić Overwatcha tutaj, wbrew pozorom.
On it.
Uh-huh.
A Tyronem ustawimy tu, bo tak czy inaczej one są zasięgowe, tędy nie przejdą, bo jest za daleko, więc będą tędy szły, więc tak czy inaczej wejdą w ten nasz killbox tutaj ustawiony, więc Tyron z tymi swoimi dodatkowymi bonusami powinien y, załatwić sprawę.
On it.
Teraz pytanie, czy to wystarczy? Myślę, że Tyron wystarczy, więc tutaj ustawimy kolejnego Overwatcha na tę strefę.
Setting up a kill zone.
Grubs are on the move!
No właśnie.
Right in the crosshairs.
Looks dead to me.
Ammo's low. Keep turning down.
Bardzo to jest satisfying, jak Overwatche działają w tej grze, trzeba przyznać.
Time to get to work.
Orders?
Teraz tak. Yy, czy ty możesz strzelać w nich? Możesz, ale nie to, że masz duże szanse.
Scout on standby.
Nie, ty nie możesz.
Right.
Ty możesz strzelać, tak? Ale też nie masz zbyt dużych szans. No ale trudno chyba. Chyba musimy spróbować, słuchajcie. Hmm. Najlepiej to było fraga rzucić.
I'm here.
No ale to Tyrona musielibyśmy ruszyć. Bo zobaczmy, jaki ty masz zasięg. Nie, nie dorzucisz. Musiałbyś się ruszyć tutaj. No trudno, stracimy ten jeden punkt ankoru.
Wilco.
Ankora what? Yy, I rzućmy tutaj.
Frag out! Keep 'em coming.
Czyli rozwiązaliśmy kwestię mm, tutaj tego problemu.
Go ahead.
Zbajonetujemy go? Nie, nie możemy, bo to mamy to na drodze. Więc moglibyśmy się... <laughs> moglibyśmy się ruszyć tutaj.
Going now.
Strzelić do niego. Bang, bang, bang. I teraz zrobić bayonet charge na tego.
Grub down! Coming through, asshole.
That's all of them. Now, what happened here? First the bunker, now this. Ukon's wiping out the mop-up crews. What the? Imulsion?
He didn't kill all of them. Drag marks.
You sure they're alive?
Dead bodies don't kick. If those gears are lucky, TACCOM should pick them up.
Mm-hmm.
And there they are. Let's go.
No dobra, cośmy tutaj zdobyli. Common Power Barrel, Common Impact Grip, Common Holographic Handle i trzy case'y. Cztery nawet. Dwa zwykłe, jeden rare. Wyśmienicie. Zobaczmy, kto awansował. No dobra, wszyscy poza Marcelą. Niestety. Mm, najpierw zobaczmy, co mamy w skrzynkach. W rare case tak zwanym. Hair Trigger. When this unit uses the shoot ability, it gets ten percent chance to shoot the same target again. Ok, to już chyba mieliśmy, tylko że w gorszym wydaniu. Dalej. Plus jeden ammo, zawsze fajnie. Mm, plus pięć crit chance. O, buty. Plus piętnaście zdrowia. Y, unit get plus one magazine size. Nice. To bardzo przyjemnie. E, to co? Wyposażać się będziemy przed kolejną misją. Teraz natomiast jeszcze sobie ulepszmy te skille. Co tu mamy? Shoot with damage bonus. Damage bonus is equal to one hundred percent of your missing health. Czyli strzelamy z bonusem, który jest równowarty stu procentom życia, którego nam brakuje, maksymalnie do dwustu pięćdziesięciu. Mm. Właśnie, z tym bayonet, z tym szarżą bagnetową. To jest ciekawe, bo w sumie tego myślałem, że nie będę używał, a z drugiej strony w tej misji nam to sporo dało. Może pójdziemy nim w taką stronę, czyli tak. When this unit kills an enemy, this unit's bayonet charge ability cooldown is reduced by one. Czyli jak kogoś zabijemy, to szarża bagnetowa jest zmniejszona o jeden cooldown. To użyjmy tego może. Pyk. When this unit kills an enemy with bayonet charge ability, this unit gets plus twenty percent damage and plus twenty percent damage reduction for this turn. Czyli jak kogoś zabijemy bagnetem, to dostajemy dwadzieścia procent do obrażeń i redukcję obrażeń o dwadzieścia procent. Czyli myślę, że spoko, weźmy to. W pana bagneta pójdziemy. Tutaj, no tego możemy albo na Paragona, albo na Surgeona robić, czyli albo na Medyka, albo na Paragona, nie wiem, co to jest w sklepie. Albo możemy kogoś leczyć, albo dodać dodatkową akcję. Myślę, że słuchajcie, obie te umiejętności są fajne, więc weźmy sobie je obie. Taki trochę multiclass będzie. No i Tyron, y, shoot with thirty percent critical y, hit chance bonus, albo shoot. If the shot kills the target, it explodes, dealing three hundred damage to all units within four meter radius. Tak, myślę, że zdecydowanie to jest fajne. When ending its turn, anchored, this unit heals twenty percent.
This unit's explosive damage is increased by twenty-five. When this unit enters Overwatch, reduce the cooldown of all its skills by one. O, i to jest super. Yy, tutaj mamy też fajne te rzeczy są. Dobra, ale weźmy to. Jednak dużo Overwatchami gramy, więc, więc tak. Skill tree zrobiony, equipment przed misją kolejną, tak mi się wydaje, albo ten. I tylko zobaczmy jeszcze sneak peek tego, jaka będzie kolejna misja. TACCOM has fixed on Echo five soldiers that the Locust abducted from the ambush site. Follow the signal to their source and reduce and rescue the gears. Czyli TACCOM ustalił lokację Echo pięć, żołnierzy z Echo pięć, których Locust porwał z tego, z, z, z tego miejsca zasadzki. Podążaj za tym sygnałem i znajdź jego źródło oraz Gearsów. Dobra. E, musimy mieć Gabe'a Diaza i maksymalnie możemy mieć dwie jednostki na tej misji i git. Także słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby polubić wideo, zasubskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie wykonamy sobie misję Rough Justice. E, pozdrawiam was bardzo gorąco. Gorigon.